Dwudziestosześcioletni ukochany Roksany Węgiel ma dziecko. Wiemy, kim jest chłopca. Dlaczego Kevin się z nią nie ożenił? Wiadomość o tym, że Roksana Węgiel spotyka się z dwudziestosześcioletnim mężczyzną, wywołała w sieci poruszenie. Jeszcze większe kontrowersje wzbudził fakt, że Kevin Mglej jest ojcem trzyletniego chłopca. Okazuje się, że partner Roksany Węgiel ma dziecko ze znaną aktorką, z którą jeszcze w dwa tysiące dwudziestym roku był zaręczony. Roksana Węgiel jedenastego stycznia skończyła osiemnaście lat. Nastolatka dorastała na oczach rzeszy fanów. W ciągu ostatnich lat przeszła spektakularną metamorfozę. Roxy dała się poznać fanom jako urocza dziewczynka. Dzisiaj jest piękną i pewną siebie młodą kobietą. Jakiś czas temu Roksana Węgiel podzieliła się z fanami w mediach społecznościowych informacją, że jest szczęśliwie zakochana. Okazało się, że partnerem osiemnastolatki jest dwudziestosześcioletni tekściarz Kevin Mglej. Razem z nim i Jeremim Sikorskim napisaliśmy praktycznie całą płytę trzynaście plus pięć. Poznaliśmy się przez pracę w studio i w zasadzie można powiedzieć, że była to miłość od pierwszego wejrzenia z obu stron, powiedziała Roxy w rozmowie z Plejadą. Nikogo i niczego w życiu nie byłam tak pewna, jak tej relacji. Bardzo mnie wspiera i rozumie. Jest moją bezpieczną przystanią, do której zawsze chcę wracać, kiedy wzbierają fale show biznesu, dodała. Wyjaśniła także, że różnica wieku nie przeszkadza ani jej, ani jej rodzicom, to bardzo ciekawe, ponieważ historia zatacza koło. Dokładnie taka sama różnica jest między moimi rodzicami, moja mama miała siedemnaście lat, kiedy poznała tatę, który w tamtym momencie miał dwadzieścia pięć lat. Aktualnie są już dwadzieścia kilka lat razem z trójką dzieci i ogromnym szczęściem. Rodzice nie mają z tym żadnego problemu, o tym opowiada też piosenka Kiedy dorosnę. Kevin ma z nimi super kontakt tak samo, jak z moimi braćmi, przekonywała Roksana Węgiel w Plejadzie. Kiedy na światło dzienne wyszła informacja o tym, kim jest partner Roksany Węgiel, internauci zaczęli interesować się życiorysem Kevina Mgleja. Tekściarz nie ukrywał, że nagłe zainteresowanie jego osobą bardzo go zaskoczyło. Korzystając z okazji, postanowił jednak sprostować kilka faktów, które przeczytał na swój temat w sieci. Kevin przyznał, że ma dziecko. Zdementował jednocześnie pogłoski na temat domniemanej żony.
Stwierdził, że dotychczas żadna z kobiet nie zasłużyła na to, żeby zostać jego żoną. Z bliżej niezrozumiałego powodu jestem dzisiaj tagowany w jakimś milionie rzeczy. Co osobiście mnie bawi i skłania do zabawy, kilka faktów o Kevinie. jeden. Mam dwadzieścia sześć lat i to z grudnia dziewięćdziesiąt sześć. Więc trzeba nauczyć się liczyć. dwa. Nie mam i nie miałem żony, żadna sobie nie zasłużyła. trzy. Mam syna i jest absolutnym kotem. Najlepszy gość na świecie, wypunktował partner Roksany Węgiel. Jak donosi Pudelek, Kevin Mglej ma syna z Malwiną Dubowską. Młoda aktorka ma na swoim koncie już kilka ról w popularnych serialach. Zagrała między innymi w Papierach na szczęście, W rytmie serca, Korona Królów, Jagiellonowie, czy Pułapce. Jeszcze w dwa tysiące dwudziestym roku Kevin Mglej był narzeczonym Dubowskiej. Do ślubu jednak nie doszło. Czyżby, jak to ujął dwudziestosześciolatek, aktorka nie zasłużyła sobie na to? Roksana Węgiel dorastała na oczach fanów. Właśnie skończyła osiemnaście lat. Jak się zmieniała, zdjęcia? Roksana Węgiel ujawniła, z kim jest w związku. Mówi o wielkiej miłości, ale różnica wieku jest spora. Roksie Węgiel z rękawicami. Padło pytanie o jej udział w Fame M M A. Czy chciała to zachować w tajemnicy?